Niniejszym zaświadcza się, że Rada do Spraw Sprawiedliwych wśród Narodów Świata przy Instytucie Pamięci Narodowej Yad Vashem po zapoznaniu się ze złożoną dokumentacją postanowiła na posiedzeniu w dniu dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku odznaczyć Mariannę Sowiar-Chodnikiewiczową Medalem Sprawiedliwych wśród Narodów Świata w dowód uznania, że z narażeniem własnego życia ratowała Żydów prześladowanych w latach okupacji hitlerowskiej. W minionej przyznaje się prawo zasadzenia pod jej imieniem drzewka w Alei Sprawiedliwych na Wzgórzu Pamięci w Jerozolimie. Jerozolima, Izrael, dnia dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Taka jest treść dyplomu honorowego, który pani odebrała w Jerozolimie kilka miesięcy temu.
Pewne czyny, czynów dokonuje się nie licząc na wyróżnienie i na odznaczenia specjalnie. To był po prostu zbieg okoliczności i warunki, w jakich znalazłyśmy się. A dyplom został mi przyznany na wniosek przebywającej ze mną w obozie koncentracyjnym Oświęcim Hany Szlomi, obywatelki Izraela, pracownika naukowego Uniwersytetu w Tel Awiwie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku spotkałam ją, używającą wtedy nazwiska innego i będącą na dokumentach polskich, jak to się mówiło, aryjskich. Była wtedy Jarosławą Zachorujko. Spotkałyśmy się w Oświęcimiu Brzezince. Przyjechała transportem z Krakowa, podejrzana o to, że jest Żydówką. W momencie, kiedy zetknęłyśmy się, pracowałyśmy w magazynie żywnościowym, mianowicie przy obieraniu ziemniaków, tak zwanej szelkuchni. Ponieważ stosunek do niej był nie bardzo przychylny, bo uważano, że właśnie jest Żydówką, że tu się znalazła w tym transporcie, ja powiedziałam, że jest to moja koleżanka szkolna, że znam ją od czasu szkoły. Po prostu jest mi osobą dobrze znaną, jest Polką z pochodzenia i odtąd byłyśmy w Oświęcimiu razem, pracowałyśmy w tych samych grupach aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Takie było moje zetknięcie z wnioskodawcą.
Jeśli się nie mylę, to obie panie są wymienione w powieści Seweryny Szmaglewskiej Zapowiada się piękny dzień.
W wymienionej książce figuruję tylko ja, ponieważ w czterdziestym czwartym roku los nas rozłączył.
Aha.
Hanna Szlomi, wtedy Jarosława Zachorujko, została przesłana do Auschwitz pierwszego, pierwszego obozu koncentracyjnego. Ja pozostałam w Brzezince.
I wędrowałam potem już w grupie pierwszej, która z Oświęcimia była kierowana na zachód. Szlomi poszła w grupie drugiej, ja szłam w grupie dwudziestu tysięcy w pierwszym transporcie, jaki z Oświęcimia został wysłany do Niemiec w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Czy otrzymanie zawiadomienia o tym bardzo wysokim, honorowym wyróżnieniu i odznaczeniu zaskoczyło Panią?
No, zdziwiło mnie o tyle, że uważałam to za rzecz naturalną, to co zrobiłam. Zresztą wydaje mi się, że w ogóle jeżeli ta garstka, która ocalała, my, którzyśmy wyszli z tego piekła obozów koncentracyjnych, po prostu ocaleliśmy między innymi dzięki temu, że jakoś byliśmy dla siebie pomocni, życzliwi i że to pomogło nam przetrwać. Myślę, że w tym okresie najtrudniejszym byłyśmy sobie nawzajem obydwie potrzebne, zarówno ona mnie, jak i ja jej. Po prostu mogłyśmy być sobą, mogłyśmy razem rozmawiać, mogłyśmy o wielu rzeczach, które nas interesowały, dla po prostu oderwania się od tej codzienności obozowej mówić i to też nam pomagało. Poza tym no, do końca nie było wiadomo, jaki będzie nasz los. Więc stąd też, kiedy ja już po wyjściu z Oświęcimia uciekłam z transportu, to pierwsze kroki, z chwilą, kiedy dotarłam do Krakowa, skierowałam do siostry Hany, ponieważ znałam jej adres, siostry adres w Krakowie. Ona także ukrywała się w czasie okupacji, żeby ją powiadomić, że jej siostra żyje. Bo widziałam, że jest to także moment bardzo ważny dla przetrwania tej drugiej osoby, prawda? Więc to są takie momenty, które po prostu pozwalają człowiekowi wierzyć w to, że można drugiemu pomóc i że tą drogą można jakoś jeden drugiego podtrzymać nawzajem na duchu.
No, doskonałą ilustracją tego, co Pani powiedziała, jest myśl zawarta tutaj i zapisana na dyplomie. Kto ratuje jedno życie, jakby świat cały ratował. I jest to chyba dewiza, która przyświeca projektodawcom tego odznaczenia, prawda?
Myślę, że tak. W ogóle cała uroczystość, jeżeli do tego możemy nawiązać, jaka odbyła się w Jerozolimie, bo chciałam powiedzieć jeszcze, że najwięcej dyplomów przyznanych za pomoc w ocaleniu czy ocalenie Żydów w latach drugiej wojny światowej, to największa ilość dyplomów została przyznana obywatelom polskim. I drzewa, które są zasadzone w Yad Vashem, poniżej mają tabliczkę z nazwiskami i poniżej napisy Poland. Było mi bardzo miło w tej alei się znaleźć, a jednocześnie odniosłam duże zadowolenie, że są to właśnie obywatele polscy, którzy pomogli tym może będącym w, jeszcze w trudniejszej od nas sytuacji przeżyć ten okres.
Polscy.
Odznaczonych zaprasza się bądź do przedstawicielstwa Izraela w Warszawie, gdzie wręcza im się dyplomy, a potem w ich imieniu sadzone są drzewka w ogrodzie sprawiedliwych w Yad Vashem, albo też zapraszają tych odznaczonych osoby, które zawdzięczają im niejako swoje przetrwanie. Ja byłam w tej drugiej grupie, mianowicie zaprosiła mnie właśnie moja koleżanka z obozu, Hanna Szlomi.
u której przebywałam. Potem dostałam zawiadomienie, którego dnia będziemy odznaczeni. I kiedy przyjechaliśmy do Jerozolimy, do Yad Vashem, bo koleżanka moja mieszka w Tel Awiwie, tam było także dwóch innych młodych ludzi z Polski, którzy przyjechali odbierać takie odznaczenie w imieniu swoich rodziców. Jeden z tych ludzi przyjechał w imieniu matki, która już nie żyła, drugi w imieniu ciotki swojej, która nie mogła przyjechać, więc w troje byliśmy obecni na sali. Było to bardzo uroczyście. No przede wszystkim chciałam wspomnieć taką ciekawą okoliczność, że przysyłając zawiadomienie już do Tel Awiwu na adres, gdzie się zatrzymałam u koleżanki, zaznaczono jedno, jednocześnie, ażeby podać ilość osób, które chciałabym zaprosić na tą uroczystość. No my wymieniłyśmy dwadzieścia osób, mieli to być znajomi mojej przyjaciółki i jej krewni. Okazało się potem, że tych osób było około pięćdziesięciu. <laughs> Wielu było zainteresowanych przede wszystkim z uczelni, zarówno z Jerozolimy, jak i z Tel Awiwu, którzy chcieli tę uroczystość zobaczyć, bo odbywa się to dość rzadko w tych warunkach tam. No, w pięknej sali, w sali poświęconej Holokaustowi, więc zagładzie, gdzie w pośrodku jest mapa Europy i na niej zaznaczone obozy koncentracyjne, podświetlone. Sala sama jest pogrążona w ciemnościach, z góry tylko padają niewielkie takie refleksy, nazwy obozów. I staliśmy pod ścianą, w pośrodku płonął znicz, który właśnie na tę uroczystość został jakoś tak wyeksponowany bardzo. Tam odczytano akt nadania, a także ci zgromadzeni właśnie mogli być obecni. Stamtąd przeszliśmy do sali posiedzeń z dużym holem, gdzie za stołem prezydialnym zostały nam wręczone dyplomy i medale. Medal taki oprawny właśnie, oprawę taką z drzewa oliwnego, ma bardzo piękną grawiurę.
Piękne. Drewno.
Jest to symbol ludzi wyciągających ręce, którzy ratują niejako tych, którzy na zagładę byli skazani. I właśnie ten napis, kto jedno choćby życie ratuje, tak jakby cały świat ratował. Jest napisane w języku francuskim.
Tak.
To zostało mi wręczone i dyplom, piękny dyplom i odczytane akty nadania uzasadniające, dlaczego nadaje się to odznaczenie. Więc to, co moja koleżanka napisała, w jakich okolicznościach ja pomogłam jej przetrwać, prawda, to zostało tam odczytane. Potem były, składano nam życzenia, prawda, no a potem odbył się poczęstunek, <laughs> więc słodkie rzeczy, prawda, napoje i wszystkich moich gości w ilości około pięćdziesięciu osób w ten sposób poczęstowano. Stamtąd poszliśmy sadzić drzewko, więc dostaliśmy krzew oliwny W alei, w której już były drzewa zasadzone, to drzewo zostało zasadzone, poniżej umocowana tablica metalowa z napisem, prawda, imię, nazwisko i poniżej Poland. Także to jest jeszcze jedno drzewko obywatela polskiego, które tam zostało posadzone. Tak wyglądała sama uroczystość. No potem już rozjechaliśmy się każdy w swoją stronę, ale wielu spośród tych ludzi, którzy byli obecni, powiedzieli, że po raz pierwszy uczestniczyli w takiej uroczystości. Było także kilkoro spośród młodzieży, więc zaprzyjaźnione rodziny zabrały swoje dzieci, ażeby mogły to zobaczyć.
Mamy piękną fotograficzną dokumentację pani pobytu w Izraelu.
To była właściwie sala mająca wystrój groty. Ściany tej sali były ułożone z kamieni, dużych kamieni. Na podłodze były napisy obozów koncentracyjnych, więc tu widać właśnie Bełżec, Chełmno, Janów Podlaski, tu był poniżej Oświęcim, Treblinka.
Na środku tej sali właśnie ten wspomniany znicz, tak?
Na środku jest i tak, płonie znicz, wysoki taki znicz w oprawie takiej metalowej. Tu jest sam znicz, więc tutaj my nawet w jakiś sposób takimi specjalnymi urządzeniami podsycaliśmy ci, którzy otrzymywali to, podsycaliśmy ten znicz w tej grocie. Tu jest właśnie przewodniczący tej komisji, młody stosunkowo człowiek, tej komisji, która odznaczenia nadawała. Tu jest moja koleżanka Hanna. Dano nam jeszcze wieniec z róż, bardzo piękny, który tu złożyliśmy w trójkę.
Na tej ścianie właśnie.
Na tej ścianie, tak, w tym tej grocie. No potem właśnie odbyło się to sadzenie drzewka, więc to jest nasze drzewko oliwne i tu jest tablica z napisem. O, to jest właśnie napis tutaj. No tu jesteśmy trochę wzruszone po tym posadzeniu drzewka, <laughs> widać jeszcze.
O tu.
To jest rodzina mojej przyjaciółki, jej wnuki, jej syn jedyny.
Bardzo piękny krajobraz, bardzo piękne miejsce, prawda?
Bardzo piękne miejsce, tak, więc to jest aleja bardzo pięknie wyglądająca, właśnie jedna z głównych alei. Tutaj my już jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni. No tutaj są już Kielczanie nawet, bo tu jest właśnie Janusz Pelc, nasz kolega szkolny, uczeń Gimnazjum Żeromskiego, który w tej chwili jest sławnym inżynierem w Izraelu. To jest właśnie były konsul. Tu także obecna była na tej uroczystości pani, która przyjechała ze Szwecji, pochodzi z Polski, wyjechała w sześćdziesiątym ósmym roku i wspólnie z mężem, o to jest pani Wróblewska się nazywa, pani, która jest w komitecie, Międzynarodowym Komitecie Korczakowskim. A tu zanim nadano te akta, to odśpiewane zostały modlitwy za pomordowanych w obozach. Więc modlitwy te odśpiewał kantor w takim stroju stosownym, tak, w, w takim szalu pasiastym.
To jest pani, która pracuje w Yad Vashem, nazywa się Bronka Klibański, która była łączniczką w Białostockim między gettem i organizacjami tam działającymi na terenie getta białostockiego, a oddziałami partyzanckimi polskimi. To jest pan też, który się wychodzi z Kielc, pan Aszer. To jest koleżanka, która mieszkała tutaj przy ulicy Silnicznej w Kielcach, która przeżyła getto jako pielęgniarka, pracując w szpitalu żydowskim, potem była w Oświęcimiu. To Jerozolima ze swoimi zabytkami, zwłaszcza kościoły, meczety, prawda, synagogi. I jest zupełnie nowa część Jerozolimy, po drugiej niejako stronie, położona na wzgórzach, na litych skałach zupełnie. I ciekawie, że w Jerozolimie wolno wznosić tylko z kamienia. Więc te domy są ciekawe bardzo, bo te kamienie takie, żywe kamienie, prawda. Bloki już no, mogą być z wielkopłytowej. To jest profesor Oppenheimer i jego żona, pracownicy Uniwersytetu w Tel Awiwie. I oni byli tu w Kielcach parę dni temu. Ciekawa intencja tego wyjazdu, więc przyjechali, żeby jechać do Polski, a żeby śladami córki. Dlaczego? Córka ich, dorosła już w tej chwili osoba, a wtedy jako studentka, przyjechała tu z grupą młodzieży, którą prowadzono szlakami Holokaustu, tymi prowadzącymi do obozów koncentracyjnych. I dziewczyna wróciła z szokiem, zupełnie z szokiem, także trzeba było jej porady po prostu lekarza, żeby można było tą sytuację jakoś złagodzić. I oni byli wzruszeni, ale jednocześnie przerażeni tym, czego ona doznała, ponieważ nie byli nigdy w Polsce, postanowili tym samym szlakiem jechać. Jeszcze zaproszono mnie na taką konferencję, która odbywała się w Jerozolimie. To było spotkanie dyrektorów z Polski, dyrektorów Muzeum Martyrologii. To był wicedyrektor Muzeum Oświęcimskiego ze Stutthofu i z, z Majdanka. A ze strony Izraela byli także działacze ruchu organizacji sionistycznej, która wtedy obchodziła siedemdziesięciolecie. Odbywało się to w wielkim kibucu, w takim specjalnie pobudowanym instytucie, do którego przyjeżdża młodzież w celach, że tak powiem, pewnej edukacji takiej patriotycznej. Tam odbywają się spotkania z ludźmi, którzy przeżyli wojnę, okupację, którzy byli działaczami tego ruchu niepodległościowego tam. I tam młodzież przez trzy dni przyjeżdża z, z różnych szkół, przez trzy dni współpracuje z młodzieżą tego kibucu, działając tam w terenie, prawda? Pracują normalnie fizycznie, są pięknie zakwaterowani w pięknych salach, mają jednocześnie zajęcia sportowe, te spotkania, prawda? Więc to, to uderzyło mnie, że to jest tak bardzo przemyślane i tak po prostu taka troska o to wychowanie patriotyczne tej młodzieży. Tam też na tej konferencji stanął problem, co zrobić, ażeby zbliżyć młodzież polską i izraelską, żeby po prostu ta młodzież się nawzajem poznała, żeby od tego zacząć, żeby po prostu ta historia, którą mieliśmy wspólną przez wiele wieków, była nadal kontynuowana niejako, ta działalność wspólnego życia, współżycia.
Żeby młodzież z Izraela mogła przyjeżdżać do Polski, na przykład na obozy takie młodzieżowe, a młodzież polska tam, żeby się poznali, wspólnie mogli spędzać czas, prawda, i żeby jakoś wspólnie ten pokój budowali i utrwalali. To było, wydaje mi się, bardzo wzruszające. Odbyła się zresztą dyskusja na ten temat, zabierali głos tam wychowawcy z tamtej strony także, jak oni to widzą, jak u nich się to robi. Z kolei dyrektorzy muzeów mówili, jaka jest działalność naszych muzeów martyrologii, jak młodzież odwiedza, jaka jest reakcja młodzieży. Wydaje mi się, że jest to bardzo ważny moment taki wychowawczy, w sensie już takim zbliżenia narodów, prawda, zwłaszcza tego pokolenia młodszego.
Tej idei służy również i pani obecna działalność. To w końcu przy bardzo wybitnym pani udziale powstał w Kielcach oddział Towarzystwa Polsko-Żydowskiego.
Wydaje mi się, że trzeba kontynuować tę działalność, bo parę wieków historii nas łączy. Ludzie, którzy tu urodzili się, tu wzrastali, tu przebywali przeważnie do trzydziestego dziewiątego roku, bo niewielu spośród nich przetrwało drugą wojnę światową. Ludzie, którzy tu mieli swoje rodziny, swoich najbliższych, dzisiaj, kiedy przyjeżdżają, po prostu z wielkim wzruszeniem odwiedzają miejsca swojego urodzenia, swojego pobytu tu, miejsca, gdzie były rodziny ich, miejsca, gdzie spoczęli ich najbliżsi, a więc cmentarze. Są wzruszeni, są rozrzewnieni, odwiedzając te miejsca. I wydaje mi się, że dobrze byłoby, żeby z naszej strony, ze strony społeczeństwa polskiego, ze strony Kielczan, taka grupa ludzi, takie środowisko było, gdzie oni mieliby zawsze możliwość przyjść, porozmawiać z nami, gdzie mogliby zasięgnąć informacji. Z kolei my byśmy, prawda, mogli od nich dowiedzieć się o kolejach ich losów. Z mojego pobytu w Izraelu mogę powiedzieć, że spotkałam się tam z ogromną życzliwością. Po prostu jechałam w niewiadome, bo poza moją przyjaciółką, a potem poznanym naszym kolegą szkolnym Januszem Pelcem, ludzi innych nie znałam. Wszędzie, gdziekolwiek się znalazłam, byłam bardzo serdecznie przyjmowana, z dużą nawet wylewnością, by powiedziała. I wszędzie wyczuwałam to uczuciowe, wielkie takie powinowactwo niejako z naszym krajem. Ci ludzie chłonni są wszelkiego, co się tu dzieje. Znają doskonale literaturę, nie tylko to, co wynieśli z lat szkolnych czy z okresu, kiedy byli w Polsce, ale najnowszą literaturę. Tam funkcjonuje polska księgarnia, codziennie wychodzi pismo w języku polskim, Kurier Nowiny. Są środowiska, w których nawet nie zna się hebrajskiego, mówi się tylko językiem polskim. Są środowiska lokalne takie potworzone. Na przykład znalazłam się w środowisku Kielczan, zaproszono mnie do takiej kawiarni, gdzie zorganizowano spotkanie z tymi Kielczanami, zarówno w Jerozolimie, jak i w Tel Awiwie. Jest środowisko Radom, Lublin, Lwów, warszawskie, może mniej żywotne, bo tak rozproszeni są bardziej. Ale to jest wzruszające, jak ciągle się mówi o miejscu swojego urodzenia i jak myślą wraca się i tak serdeczną myślą do tych, do tych, do tych kątów, prawda, skąd się wyszło do tych miejsc. Wydaje mi się, że działalność towarzystwa naszego będzie miała po prostu uzasadnienie, że będzie potrzebna.
Czy pani pomyślała o jakiejś bardzo pięknej i bardzo wymownej symbolice samego faktu, faktu otrzymania tak zaszczytnego wyróżnienia? Otrzymała to wyróżnienie mieszkanka Kielc, miasta, które niestety nie zaznaczyło się w historii kultury i stosunków polsko-żydowskich najpiękniej.
Jedno, co odczułam w rozmowie z tymi ludźmi, oni po prostu chcieliby znać prawdę. Myślą o tym, żeby zostało wreszcie powiedziane, co było przyczyną tych zajść. Żeby nie było przerzucania odpowiedzialności za wydarzenia. Że jeżeli zrobili to ludzie nieuświadomieni, jeżeli zrobili to ludzie po prostu sterowani, czy, czy też nie mający orientacji w podstawach tego wszystkiego, żeby to zostało powiedziane. A z drugiej strony bardzo by pragnęli, ażeby zarówno historia powstania synagogi, jak i w jakimś skrócie historia środowiska kieleckiego tutaj były udokumentowane choćby jakimś krótkim zapisem, może nawet na tablicy umieszczonej w synagodze w obecnym archiwum, żeby odwiedzający, którzy przyjeżdżają tu bądź co bądź nie tylko z Izraela, ale z całego świata, ale wywodzą się stąd, żeby mogli odtworzyć sobie, a już może nawet nie tyle oni, ile ich dzieci. Wydaje mi się, że miasto może na tym tylko zyskać wiele. Dla ludzi, którzy stąd wyszli, to ma ogromne znaczenie, że my po prostu tą historię naszą zachowujemy, że te ślady historii są takie, jak, jak powinny być. Nam wszystkim, którzy w Kielcach urodziliśmy się, z Kielc pochodzimy i nadal w tych Kielcach mieszkamy, chcielibyśmy jednocześnie swoją obecnością, swoim stosunkiem do tych spraw podkreślić jedno, że byli tu i ci ludzie, którzy brali udział w pogromie, choć było ich bardzo nie, niewielu. I jest duża grupa ludzi, która ma właściwy stosunek do środowiska żydowskiego stąd pochodzących, do tych, którzy z nami chodzili do szkół, z nami tutaj wzrastali, z nami pracowali. I wydaje mi się, że może nawet i to moje odznaczenie w tej chwili jest także chyba jakimś symbolicznym, że w społeczeństwie kieleckim są ludzie, którzy gotowi są nawet dla innych poświęcić się, powiedzmy, może to za dużo powiedziane, ale ulżyć doli drugiego człowieka, pomóc drugiemu człowiekowi, kiedy on znajdzie się w potrzebie.